Hej, oczywiście siemano, z tej strony Liste_Q, a dzisiaj sobie zagramy w Arc Raiders. Nowa gierka stosunkowo, trzydziestego października chyba wyszła. No, no, czas zobaczyć, o co w tej gierce chodzi. Już trochę sobie pograłem, wbiłem osiemnasty poziom, jak widać. Co, pomyślałem, że można sobie wypróbować, zagrać, czemu nie? Chociaż zauważyłem, że jest mało w sumie gameplay stricte z Arc Raiders, co trochę mnie zastanawia. No chyba że jeszcze mnie YouTube nie stargetował. Ale czemu czekać, skoro można samemu to zrobić, nie? Więc weźmiemy sobie jakąś osłonę, jakieś tam podstawowe itemy. Zależy nam, żeby brać jakichś, nie wiem, mocniejszych czy coś. W razie co? W razie, bo jakby nas zabili. Co miejmy nadzieję, że się nie stanie. Ale nigdy wiadomo. Granaty jakieś. Chyba że spróbujemy może kluczy do wieży sterowania na zaporze. Byśmy mogli zrobić taki myk. Nie, dobra. Lecimy tak po prostu. Co? No. Lecimy sobie. Jest, widzę, event, event, no, wydarzenie na mapie ze skrytkami, więc będzie trzeba się dobrze wsłuchać, bo w tej grze większość rzeczy słyszeć. Można usłyszeć na przykład te skrytki, taki statyczny dźwięk wydobywają z siebie. Sonary pulsują, tego typu. Miejmy nadzieję, że nas nie zabiją. Ale po prostu pierwszy raz zrobić. Może zobaczymy. No też napiszcie, czy wam się w ogóle podoba ta gra. Czy gameplay jest ciekawy. Nie wiem, co sądzicie na temat e, robotów, które są w tej grze. Ehm, dobra, ja muszę do zadania zrobić parę rzeczy.
Go to that location.
Celeste here. Just a gentle reminder to keep an eye out for those salvage sites for Tian Wen.
Czy mianowicie kabel jakiś znaleźć zasilający.
It may be just what we need to get her to pull her weight.
Kabel zasilający próbuję znaleźć i żeby ulepszyć stanowisko w bazie. Biegam bez broni, bo szybciej się wtedy też biega.
No więc wiem, że raczej nikogo tu nie będzie. W początku. Więc można sobie polutować, póki się z nikim nie bijemy. Tkaniny na później. Bo osobiście poszedłem w trochę innego builda, bo wszyscy oczywiście jak jeden mąż idą w mobilność. Postanowiłem trochę pójść w inną stronę i w technika poszedłem, czy tam, nie wiem jak to się nazywa, przetrwanie czy coś. O. To za tym idzie. Mój wybór przyczynia się na to, że mogę craftować sobie w każdym... O, dobra, już mamy questa zrobionego. E, że w każdej chwili mogę sobie wytworzyć bandaże, a tak to bym musiał w bazie je robić. Z czego mogę to jeszcze ulepszyć, żeby, nie wiem, chyba więcej itemów robić. Teraz nie wiem, jak bardzo więcej mogę robić. Czy, czy, czy to, to, to się zalicza na przykład do wszystkich przedmiotów, które mam odblokowane w bazie, na przykład te materiały wybuchowe, czy coś tego typu, bo jak tak, to będę mógł nieźle sobie arki pozabijać. Yy, Z czego arki, jeśli ktoś z was nie wie, to są roboty, które jeszcze nie spotkaliśmy, ale niedługo spotkamy. O, dobra, spotkamy, bo tutaj jest. Jeśli tu jest. O, to jest ark, to jest kleszcz. I potrzebujemy actually z niego kapsułę kleszcza. To jest ten jeden itemek. Słyszę kolejnego. O, fuck. <laughs> O nie, bo to ktoś umarł. Nie zauważyłem. <laughs> Ojeju. Dobra. Ale to sobie weźmiemy. To też sobie weźmiemy. To też sobie weźmiemy. Yy, Z tego mogę sobie wytworzyć później ładowarkę. Ej, dobra, przykro mi. No nie, kto to był? Mogę, mogę zobaczyć, kogo to jest ciało? Nie. Szkoda. No dobra. O, ile tego tu? Nie dziwię się, że umarła. Umarł. E, dobra, już się biją, strzelają. Ogólnie ta gra to jest extraction shooter, czyli w głównej mierze nie musisz nikogo zabijać, wystarczy, że zdobędziesz lucik i sobie uciekniesz w siną dal. Oczywiście ludzie lubią się bić, bo przecież Fortnite spaczył nam głowy nawalaniem się do przeciwników, żeby wygrać, więc niełatwo jest o pokój z cywilizowaną osobą.
Ale jest, jest to możliwe, chyba. Eee, więc no. Miejmy nadzieję, że trafimy na osoby chętne do kooperacji. W sumie mam dosyć słabą broń na bicie się z ludźmi na bliski dystans, więc jak skrócą, będzie trochę problem. No w sumie mam już to, co chciałem. Nie wiem, czy by sobie po prostu nie pójść na trochę bardziej ciekawą miejscówkę, bo to ogółem lód ma dosyć słaby ta miejscówka. Jest w żaden sposób oznaczona na mapie, ale chyba możemy tu pójść chyba.
Go to water treatment control.
Słyszę. Czy coś? Tak. Się najbardziej się boję ludzi, bo arki jeszcze nie są takie złe, ale ludzie są gorsi, bo nie wiesz, czy zaufać, czy ci nie strzeli. A czasami widzisz szybciej ich niż oni ciebie. Zastanawiasz się, czy zagadać. Jak zagadasz, to się okaże, że jest lepszy, ma więcej broni, lód i tak dalej. Kurwa, nikt nie otworzył z dropu. Dobrze, że nie. Jakie jest pułapka, ale już nie będzie. Dobra, nie dziwię się, że nikt nie otworzył. O, tam, tam jest arki. Możemy pójść, actually pomóc, ale nasza pomoc ogranicza się do ilości ammo. Trzeba rozwalać wentylatory, jak się dobrze rozwali. Jest możliwość zabicia ich na hita. Ewentualnie na dwa. Na przykład jak tak. O, tamten jest rokety. Rokety. Rocketer? Inaczej. Dron napieprzający rakietami. Z, z nim nie chcemy się spoufalać. O, zardzewiałe narzędzia to potrzebuję. I need this, but...
Hatch open. Proceed to elevator.
Okay.
Bombę dymu się. Chłop se ekstraktuje. Jesteśmy chillowi, nikogo nie chcemy zabijać. Zobaczmy, kogo tu zabił. Dronik. Wie. Słyszę, ktoś tu szedł. Hi, you need help? Oh fuck, Rocketer. Uciekamy sobie stąd, bo mamy nieulepszoną broń, która bardzo wolno strzela. Duży damage, ale wolno. Więc lepiej... Lepiej chillować. Bo ja mam dużo ammo niepotrzebnego. O, mam przeciążenie sobie. Zostałem w krzakach. Zrobię małe. Tegoż magazyn to jeden bardziej jeszcze zostawiam. Chemikalia dwa jeden mamy. dwa, dwa. A to nic ciężkiego takiego nie ma za bardzo. A granaty. Doster cztery. No dobra, trochę jest. Po pięciu ammo po prostu. Dużo, dużo bandaża. Pójdziemy sobie jeszcze skład polowy.
Let's go to that field depot.
Problem jest taki, że my nie mamy tam zanieść. W składzie polowym to jest taki drop na ziemi. Potrzebujesz ee, potrzebujesz skrzynki, która tworzy i wtedy jest gdzieś podbiegnę.
Let's go to water treatment control.
I tam przejdziemy do tego. Czy mamy full lootu? Chłop nas zapolował. Gubił się? Ale ci pomogę spokojnie.
No. Właśnie tak, tak to się gra w tą gierkę. Powoli, skutecznie. Przeciążenie, for fuck's sake. Seriously. Bandaż? Załatwię sprawę. Przeciążenie sprawia, że jestem mega wolny. Wejdź. Dobra, jest ceramika, nie może. Dobra, to chyba bym sobie tylko zlutował tu i... O! Kanister. Kanister. Dobra. Zaniesiemy sobie do Field Depot. To było? Gdzieś tu. Tam. Field Depot. Tak, tu.
Go to that field depot.
Pójdziemy sobie tu. Odpalimy sobie skrzyneczkę i robimy ekstraktor chyba. Ewentualnie... Nie wiem, to tyle. Pierwszy mecz. W sumie mało się działo. Próbowałem się porozumieć z typem, który nie odpowiadał. Eee, no. Pod G też można gadać inne takie rzeczy, emotki. Czy ktoś coś przeszukiwał. X-em można zmieniać perspektywę, więc dosyć często to się przydaje. Coś, coś czy coś knuje. Mamy strzelby. Z tego nie jest za dobry loot, z tego co pamiętam. Aj, zepsułem. Czekać. Wymienić shielda, czy nie? Rozłóż na stopark. Ja bym wziął po prostu ammo. Poszedł do extraction zone. Uhu, dobra, mamy zamknięte.
Head home at the water treatment elevator.
Jak szybko biegnę? Słabo. Słabo biegnę. Przeciążenie. To bez broni. Jest Rocketer? Nie. Wasp.
Chciałem z- rozwalić go dla czystej zabawy. No, jakbym jeszcze tylko trafił. Dobra, raz powinno starczyć. Wystarczy. Aktualnie jakby nie umarł, to można z kilofa dobić. U. Dobra. Okej. Okay. Lecimy. O kurczę. My tam nie chcemy być. Przeładować broń. Nie za mądrze, tak? Bez tego. Jest od prawej. Żebyśmy mieli H G. Się tu strzelą. Się tamtych jeszcze. czterdzieści pięć sekund od teraz.
Security. What's your call? Everything looks good, so I'm sending the elevator. Stand by.
Się tu skampię czy coś. No bo nie chcemy ryzyka niepotrzebnie. Zaś na siebie. Jeszcze chwila.
The elevator is up. Let me go check the hatch. An Ark orbiter is en route. The safe window is closing.
Tam jak się nie wyekstraktujemy w dziesięć minut, to nas rakieta wielka dopadnie, więc nieciekawe.
Go ahead, Raider. The elevator is ready.
Dobra, pierwszy mecz stosunkowo bezpieczny. Elegancko. Pierwszy meczyk. Sprawdzę tylko, ile nagrywek jest. Mało chyba, osiemnaście minut. Hmm. Nie wiem, czy jeden mecz to jeden odcinek zrobić? Chyba tak, chyba tak zrobimy. Od razu nagram kolejny. Mm. Okej, trochę mało się działo, ale nie mogę narzekać. Nikt mnie nie zabił. Nie wiem, nie, nie zgliczowałem się w jakiś dziwny sposób, więc no. E, no to tak, no to jest, to jest właśnie Arc Raiders. E, z wami był oczywiście Liste_Q. I co?
Miłego wieczorku, miłego dnia życzę, w zależności o której to oglądacie. Ja się z wami żegnam. I no, do następnego.